Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, witam Was serdecznie w trzecim dniu testu Tsunami. Testuję go dla Was. Prosiliście, żeby nagrać taką, taki tydzień na przykład, żeby, żebym pokazał, jak gram kupony, jak stawkuję i czy na tym się da wygrywać. Słuchajcie, do tej pory zagraliśmy dwa kupony, już Wam pokazuję. Pierwszy kupon graliśmy za dziesięć złotych. Pamiętajcie, te stawki są tylko przykładowe. Pierwszy zagraliśmy za dychę, nie weszła nam już tutaj Turcja na dzień dobry. Drugi kupon, zobaczcie, zagraliśmy wczoraj za stawkę większą, za dwadzieścia dwa złote, no bo musieliśmy odrobić tą dychę i wymyśliłem sobie, żeby zarobić jeszcze dychę. To się udało, klub Guarani wygrał dwa zero, dwa dwadzieścia jeden nam weszło, więc tak naprawdę jesteśmy dyszkę do przodu. Księgujemy tą wygraną, odkładamy i wracamy do gry od stawki podstawowej, czyli dziesięć złotych. Słuchajcie, już sprawdzam aktualna data i godzina. Zobaczcie, ja to Wam nagrywam osiemnasta czterdzieści siedem, siódmego marca. Dzisiaj później, bo miałem dużo zajęć, więc wbijamy szybko na programy akademia gry kropka p l, klikamy zakłady i sprawdzamy Tsunami. Co tam się dzisiaj ciekawego wyświetliło w Tsunami. I mamy, słuchajcie, jeden mecz, dwudziesta czterdzieści pięć, Hershey's Dundee Scottish Cup, czyli oczywiście nie gram, bo nie gramy pucharów, macie to napisane w instrukcji. Tak docelowo oczywiście, bo będziecie pytali, te mecze nie będą się wyświetlały w ogóle, ale ponieważ tych pucharów jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, programista nie jest w stanie ich po prostu wszystkich, że tak powiem, zablokować do wyświetlania, dlatego ja Wam ciągle nawijam to samo, nie gramy pucharów, jeden mecz, czekamy, dzisiaj jest piątek, czekamy jutro, jutro ósmego marca, Dzień Kobiet, myślę, że jutro będzie bardzo dużo meczy, w niedzielę będzie bardzo dużo meczy, więc na pewno jutro i pojutrze zrobimy sobie kuponik. Tymczasem dzisiaj odpuszczam grę, bo to jest jeden jedyny mecz, nie gram go absolutnie, puchar nie tykam. Także tyle, słuchajcie, trzeci dzień testów za nami, zobaczymy, jak to pójdzie jutro. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.